A w drodze powrotnej słoiczek z tymi, z ogórkami na wynos. <laughs>
No. O, tu do mnie pisze taki, kocham życie, nie? Taki chłopak, kurna, i mówi, on ma ławeczkę, ma w pokoju, nie?
To super.
No. No właśnie, też już, kurde, mam nadzieję, że no jutro już powinienem ją ogarnąć, jutro już ją ogarnę tak elegancko i też jakoś będę miał i zmienię miejsce treningów i zmienię miejsce live'ów, kurde, tak, bo mi się tutaj nie zmieści, bo tu jest akurat moja sypialnia, to będę miał to wszystko w salonie, kurde. No.
O, widzisz.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8.